Cześć, siemanko. Chciałem dodać ten materiał jako dodatkowy taki, odbiegający trochę od naszej serii Hi_5, ale niejako związany z kasą. Chodzi o milionerów i to, co się ostatnio dzieje, wiadomo, program idzie do góry, to znaczy popularyzuje się, co jest coraz bardziej popularny i milionerzy naprawdę postarali się, żeby wszystko działo się jak najbardziej wokół nich. To znaczy, wchodzę sobie teraz do nich na stronę i szukam zgłoszeń do programu, no bo do każdego programu są jakieś zgłoszenia. Tak samo oni się reklamują. Zgłoś się do programu. Niestety, nic takiego nie ma. Okej, nieważne. Wchodzę na ich fanpage, bo chcę napisać, jak mogę się zgłosić do waszego programu, bo być może zgłoszenia zostały już zamknięte, coś takiego. No i napisałem do nich na tym fanpage'u, ale ku memu zdziwieniu wyszło mi takie coś. Patrzcie na to. I proszę bardzo, klikamy tu wyślij wiadomość na czacie. Troszeczkę prowizorycznie wam to zrobię, no ale niestety nie umiem inaczej. I macie rozpocznij. Klikacie, no i oni coś tu... O, bo oczywiście grałem wcześniej w tą grę, dlatego już wiem, o co chodzi. Wcześniej oczywiście nie włączyłbym nagrywania od razu i nie wiedział, jak to jest. Więc gramy drugi raz. Witamy w grze Milionerzy. Chrapkę na wygranie fikcyjnego miliona ma Robert. Cieszę się, że jesteś z nami w studio. Zaczynamy. Tak, zaczynamy. No, genialnie to wymyślili. Nigdzie indziej nie widziałem czegoś takiego na takich botach fanpage'owych, na takich wiadomościach. Ja sam mam na swoim fanpage'u ustawiono takiego bota, że automatycznie wysyła wiadomość. No ale tu jest normalnie, kurczę, interakcja 10 razy większa. Tu mamy te zasady, zaczynamy grę, bo zasady już znam. No i przepraszam, że ogólnie nagrywam <laughs> sam ekran, ale to na szybko, bo ja nie jestem oczywiście człowiekiem technologii, więc ciężko byłoby mi nagrywać ekran programem do nagrywania ekranu. Mam nadzieję, że wybaczycie. To dla Ciebie pestka. Przekonasz się za chwilę. Oto pytanie za okrągłe 500. Posłuchaj, kostium dla ala Dracula nie obejdzie się bez sombrero, hawajskiej koszuli, czarnej peleryny czy kwiecistych haremek. I odpowiedź B. Proszę państwa. La Dracula. I uwaga, to jest poprawna odpowiedź. Nie mów mi tylko, że 500 to już maksimum możliwości. Gramy teraz o 1000 zł. No gram dalej. Zagram tylko 2-3 pytania i kończymy, bo nie będę wam tutaj zabierał czasu. O.
Nie będę wam czasu zabierał, no ale może jak będzie bardzo fajnie, bardzo fajny odzew będzie od was, to kto wie, może zagramy kiedyś jeszcze. Zobaczymy, piszcie w komentarzach. A na razie patrzcie, pytanie jest, jakie wydarzenie sportowe zapoczątkowało ogromną popularność Natalii Siwiec? Tour de Pologne, Euro, Copernicus Cup, Igrzyska Olimpijskie. No, w miarę proste te pytania na początek. Potem pewnie są trudniejsze, tak jak w programie, to wiadomo. No ale uwaga, czekamy na odpowiedź. Uwaga, uwaga i nie mów mi tylko, że 1000 to już maksimum możliwości. A, powtarzają się. Gram dalej. Ostatnie pytanie, uwaga. I... Fajne zdjęcia tutaj też dodają. Jedno szybkie pytanie do wygrania 2000. 12 gwiazd na lazurowym tle znajduje się na fladze Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, Francji czy Wielkiej Brytanii, proszę Państwa. No i wiadomo, że to jest poprawna odpowiedź, dlatego, proszę Państwa, łapkę w górę dostałem od naszego prowadzącego. 2000 trafia do mnie. Ja klikam sobie, zaraz gram dalej. A tymczasem chcę Wam powiedzieć, żebyście sobie sami ogarnęli to. Wystarczy wejść na ich fanpage. To nie jest oczywiście żadna promocja, czy żadne lokowanie, żadnej współpracy z nimi nie ma. Po prostu to mnie zainteresowało i strasznie fajna inicjatywa ze strony tego teleturnieju. Ja będę dalej szukał zgłoszeń do programu, bo chcę wystąpić w tym programie, przynajmniej jakieś pierwsze etapy, czyli kwalifikacje, dobrze powiedziałem, przejść. Zobaczymy, czy mi się uda, czy w ogóle mi się uda ogarnąć te zgłoszenia. Oczywiście jak będziecie chcieli, żeby to coś takiego wyszło na YouTubie, na moim kanale, to ogarnę ten program do nagrywania i to będzie w fajnej jakości. Ale to tak na szybkości. Pozdro, subskrybujcie i do zobaczenia. Odcinek już niebawem. Cześć!